Uderzyli w narkobiznes pseudokibiców. Straż Miejska ujęła sprawcę pobicia. Policja zabezpieczyła ponad pięć kilogramów marihuany. Marcin Janota, witam i zapraszam na świąteczne wydanie programu Minął tydzień. Śląscy kryminalni zwalczający przestępczość pseudokibiców rozbili zorganizowaną grupę przestępczą, która zajmowała się produkcją i handlem narkotykami.
Policjanci z Sosnowca i Mysłowic weszli jednocześnie do kilku mieszkań w Sosnowcu. Zatrzymali w sumie pięć osób powiązanych ze środowiskiem pseudokibiców jednej ze śląskich drużyn piłkarskich. Zatrzymani to czterej mężczyźni w wieku od dwudziestu dwóch do dwudziestu dziewięciu lat i czterdziestosiedmioletnia kobieta. Wszyscy byli członkami zorganizowanej grupy przestępczej, która od blisko trzech lat działała nie tylko na Śląsku, ale i poza granicami kraju. Jej członkowie przemycali narkotyki z zagranicy, ale też sami je produkowali, a następnie sprzedawali na Śląsku. Cztery osoby zostały już tymczasowo aresztowane, wszystkim grozi nawet dziesięć lat więzienia.
trzydziestego marca późnym wieczorem przy ogrzewalni dla bezdomnych mężczyzn na ulicy Strażackiej doszło do pobicia. Sprawcę napaści zatrzymali strażnicy miejscy i przekazali go w ręce policji.
Zgłoszenie o rozboju i pobiciu mężczyzny wpłynęło do Straży Miejskiej trzydziestego marca o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści. Nocny patrol strażników niezwłocznie udał się na miejsce, co skutkowało szybkim ujęciem sprawcy napaści. Poszkodowanej osobie została udzielona pierwsza pomoc przedmedyczna, a do napastnika został wezwany patrol policji z Komendy Miejskiej w Mysłowicach. Nocna bójka skończyła się dla napastnika pobytem w Izbie Wytrzeźwień w Sosnowcu.
Policjanci z Wydziału Kryminalnego Komendy Miejskiej Policji w Mysłowicach zatrzymali trzydziestodwuletniego mieszkańca naszego miasta, u którego zabezpieczyli ponad pięć kilogramów marihuany.
Policjanci zdobyli informację, że trzydziestodwuletni mieszkaniec naszego miasta może posiadać u siebie w domu znaczne ilości narkotyków. Niezwłocznie udali się pod odpowiedni adres, gdzie okazało się, że mężczyzna ma domową plantację konopi indyjskich. Mundurowi zabezpieczyli krzaki konopi oraz susz roślinny ważące prawie pięć i pół kilograma, a także przyrządy mogące pochodzić z urządzeń do nielegalnej uprawy konopi. Trzydziestodwulatek został zatrzymany i usłyszał już zarzuty. Odpowie między innymi za uprawę i wytwarzanie znacznej ilości narkotyków. Wobec mężczyzny został zastosowany środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztu.
Dzielnicowi dzięki znajomości mieszkańców swoich rewirów i współpracy z nimi często przyczyniają się do zatrzymania osób poszukiwanych.
Tak było kilka dni temu w naszym mieście. W piątek trzydziestego pierwszego marca mysłowiccy policjanci zatrzymali czterdziestodwuletniego mężczyznę poszukiwanego za kradzież zegarków typu smartwatch o wartości tysiąca złotych z lombardu przy ulicy Katowickiej. Grozi mu kara pozbawienia wolności od trzech miesięcy do pięciu lat.
Zaginął Piotr Labus z Mysłowic. We wtorek dwudziestego ósmego marca bieżącego roku czterdziestosześcioletni mieszkaniec Mysłowic wyszedł z domu z dzielnicy Piasek, nie informując swoich bliskich, dokąd się udaje. Do tej pory nie powrócił do miejsca zamieszkania i nie nawiązał kontaktu z rodziną.
Pan Piotr nie zabrał ze sobą telefonu, do tego rodzina nie posiada informacji dotyczącej ubioru mężczyzny w dniu zaginięcia. Rysopis, szczupła budowa ciała, brązowe oczy, czarne włosy, broda i wąsy. Znakiem szczególnym pana Piotra jest zamglone jedno oko. Ktokolwiek widział mężczyznę lub posiada informację o miejscu jego pobytu, proszony jest o kontakt z Komendą Miejską Policji w Mysłowicach pod numerem czterdzieści siedem osiemset pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt pięć.
To jest program Minął tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Monitoring miejski pojawi się w Kosztowach, Laryszu, Hajdowiźnie i Brzezince. Ciekawa historia z mrocznymi akcentami, za nami premiera dokumentu Stacja. Zaprezentowali ciała godne podziwu. Magistrat ogłosił przetarg na dostawę, montaż i uruchomienie nowych punktów kamerowych na terenie trzech mysłowickich dzielnic.
Dzięki temu w sumie aż dwadzieścia jeden kamer zostanie zainstalowanych w Kosztowach, Laryszu-Hajdowiźnie i Brzezince. Fundusze na inwestycje pochodzą z mysłowickiego budżetu obywatelskiego i dodatkowych środków przekazanych przez Radę Dzielnicy Larysz-Hajdowizna. Najbardziej rozbudowany monitoring, bo aż trzynaście kamer w pięciu lokalizacjach pojawi się w dzielnicy Larysz-Hajdowizna. Mowa o dwóch kamerach obrotowych oraz jedenastu stałopozycyjnych. W Kosztowach przewidziano siedem kamer stałopozycyjnych, a w Brzezince jedna. System kamer połączonych łączem światłowodowym pozwoli na uzyskanie obrazu wysokiej rozdzielczości i podłączenie do systemu monitoringu miejskiego. Otwarcie złożonych do przetargu ofert nastąpi trzynastego kwietnia.
W niedzielę odbyła się premiera filmu historycznego Stacja, którego autorem jest Bartosz Bednarczuk. Film jest poświęcony tematowi największej stacji emigracyjnej dziewiętnastego dwudziestego wieku w Europie.
Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku w Mysłowicach funkcjonowała największa w Europie stacja emigracyjna, z której prawie dwa miliony osób wyruszyły szukać lepszego życia, przede wszystkim do Stanów Zjednoczonych. Nie każdy wie, że kwitła tu także przestępczość, korupcja i odbywał się handel ludźmi. Między innymi o tym opowiada film dokumentalny Stacja autorstwa grupy Historia Zapomniana, którego premiera miała miejsce drugiego kwietnia w Przewiązce i kultowym kinoteatrze Znicz.
Ja myślę, że w ogóle cała historia jest jakby fascynująca. Robienie tego filmu było kapitalną przygodą, jeśli chodzi o archiwalia, do których mieliśmy dostęp, czy to z muzeum, czy to od Darka Faleckiego, czy to od Bogusia Polaka. To są naprawdę fenomenalne rzeczy, tego nie jest dużo.
Zgromadzone przez muzeum i mysłowickich pasjonatów historii archiwa pozwoliły jednak na filmowe udokumentowanie złotych czasów naszego miasta. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku coraz bogatsze i rozwijające się Mysłowice były celem podróży zamożnych Niemców, którzy przyjeżdżali zobaczyć kąt trzech cesarstw, zostawiając tu przy okazji niemałe pieniądze.
Ponadto mysłowicka stacja emigracyjna Maxa Weichmana była miejscem, które musieli minąć w swej podróży liczni emigranci. Ale ten biznes miał też ciemne strony, a najmroczniejszą z nich był handel kobietami, które trafiały do domów publicznych w Ameryce Południowej. To mniej znana część historii, która zszokowała niejednego widza.
Dowiedziałem się dużo nowych rzeczy. W zasadzie moja wiedza była bardzo szczątkowa. Jeśli chodzi o handel kobietami, w szczególności do Brazylii, to jestem całkowicie zaskoczony.
Film mi bardzo zaimponował i materiałem, który został zebrany do jego stworzenia oraz względem takim technicznym, że uważam, że był naprawdę po prostu dobrze zrobiony. Podoba mi się również, że film był bardzo obiektywny.
Film Stacja to także skarbnica ciekawostek dotyczących między innymi pochodzenia słowa gorol, czy tego, co łączy z Mysłowicami Hillary Clinton i Kirka Douglasa. Po premierze widzowie zostali zaproszeni do rozmowy z twórcami na temat turystycznych walorów naszego miasta i pomysłów na ich przywrócenie. Prezydent Mysłowic Dariusz Wójtowicz przekazał też mieszkańcom zaskakujące wieści.
Jesteśmy na etapie pozyskiwania środków zewnętrznych na odrestaurowanie i przewiązki, i budynku, który służył jako stacja. Mamy również zabezpieczone wstępnie środki na przebudowę Trójkąta Trzech Cesarzy, więc w tym roku już rozpoczynamy pracę nad dokumentacją.
Miasto planuje przeznaczyć na te inwestycje minimum pięć milionów siedemset tysięcy złotych, ale tę kwotę mogą jeszcze uzupełnić kolejne dotacje. Dokument Stacja powstał we współpracy grupy Historia Zapomniana z Mysłowickim Muzeum i Magistratem. To już drugi film promujący nasze miasto poprzez jego trudną, acz ciekawą historię. Pierwszym był Krzyk i Kolce Róż o Rosengarten. Oba można oglądać na YouTube'owym kanale Historia Zapomniana.
Mistrzostwa Śląska w kulturystyce i fitness odbyły się w miniony weekend w hali Mosir na Bończyku. W sumie zawody obejmowały kilkanaście konkurencji kobiecych i męskich w różnych kategoriach wagowych i wiekowych. Dla jednych to po prostu hobby, dla innych styl życia. W miniony weekend kilkudziesięciu zawodników z całej Polski zjechało do Mysłowic, by powalczyć w Mistrzostwach Śląska w kulturystyce i fitnessie. Rywalizowali w czternastu kategoriach startowych, ale punktem wyjścia do każdego z nich jest zdrowy tryb życia, niezależnie od wieku.
I mamy juniorki, nawet dzisiaj startowała dziewczyna, która jeszcze niespełna ma szesnaście lat, także widzimy, że i młodzież się mocno interesuje, ale też są dziewczyny powyżej czterdziestego roku życia. Także no tutaj duża rozpiętość wiekowa i cały czas mimo wszystko pojawiają się ludzie w każdej grupie wiekowej.
Dla niektórych kulturystyka i fitness to po prostu hobby, sposób na utrzymanie dobrego zdrowia i kondycji. Dla innych to jednak styl życia, którego nie potrafiliby i nie chcą porzucić, tak jak Mateusz Brzuchacz, zwycięzca między innymi kategorii kulturystyki weteranów.
No bardzo się cieszę, bardzo ważne dla mnie zawody, po pięciu latach wracam, e, mam trzyletniego synusia, dla niego tutaj wróciłem i dla mojej narzeczonej ukochanej.
Bardzo mnie nam- namawiali, dopingowali, e, więc udało się wrócić z sukcesami. E, Lata wstecz odnosiłem sukcesy też w kulturystyce klasycznej.
Wśród zawodników jest wielu trenerów personalnych, którzy z powodzeniem łączą pasję z pracą. Jest tak w przypadku Mateusza Brzuchacza, ale i Katarzyny Przepióry, zwyciężczyni między innymi kategorii Bikini Kobiet Open.
Całe życie już jest pod to uporządkowane, także nie ma miejsca na jakieś imprezki czy, czy inne formy w sumie hobby, bo to zajmuje naprawdę dużo czasu. Ja zresztą też jestem trenerką i jakby to jest część mojej pracy, także na siłowni spędzam dużo czasu pomimo wszystko.
Sukcesy zapewnia im determinacja i konsekwencja w dążeniu do celu.
To jest troszkę takie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu praktycznie myśli się o tym, co zjeść, jak poukładać makroskładniki, jak dopasować treningi aerobowe, siłowe, kulturystyczne, więc no myślę, że to jest dość wymagający sport i taki właśnie angażujący, nie tylko tak godzinkę czy dwie na treningu, ale także poza siłownią też jesteś zaangażowany.
Trening, dieta, oczywiście prezentacja sceniczna to jest też bardzo ważne, te treningi prezencji, pewność siebie na pewno to też trzeba ćwiczyć, radzić sobie w takiej stresowej dość sytuacji. Ja również sama szykuję swój wizerunek, włosy, makijaż to też trenuję, także no generalnie każdą wolną chwilę w sumie spędzam na jakichś tam przygotowaniach takich lub innych do zawodów.
Pełne wyniki Mistrzostw Śląska znajdziecie na stronie internetowej Polskiego Związku Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego, a kolejna okazja do podziwiania pieczołowicie wyrzeźbionych ciał sportowców pojawi się już za niespełna dwa tygodnie podczas Mistrzostw Polski w Kielcach. Tą informacją kończymy to wydanie programu Minął Tydzień. Cała redakcja składa Państwu życzenia z okazji świąt wielkanocnych, zdrowych i spokojnych świąt. Do zobaczenia już za tydzień.